Szczęść Boże, witam serdecznie, pozdrawiam z Poznania i witam na spotkaniu z Bożym Słowem. Pan Bóg daje nam dzisiaj fragment z Ewangelii według świętego Marka. Fragment, który dla mnie osobiście jest ważny, bo mówi o ważnej przestrzeni, która bardzo mi jest potrzebna. Pan Bóg zaprasza do przemiany. Przez to, co robi wobec swoich uczniów, zaprasza do przemiany. Do przemiany mojego życia, mojego myślenia, mojego patrzenia na Niego samego, na Boga. Przeczytajmy sobie dzisiejszą Ewangelię. Posłuchajmy tego, co Pan Bóg mówi w tym swoim słowie. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. <clears throat> Można byłoby trochę zazdrościć uczniom, apostołom, że byli obecni w tak ważnym momencie. I trochę rzeczywiście ja zazdroszczę, że byli świadkiem przemienienia Jezusa. Ale przecież Pan Bóg też nas prowadzi i też zaprasza nas do przeżywania tych samych wydarzeń, co apostołowie. I dzisiaj zaprowadza mnie i Ciebie na górę przemienienia. Mnie osobiście w tym słowie najbardziej zatrzymuje to zdanie z początku perykopy, kiedy ewangelista pisze, że Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana, zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką, tam się przemienił wobec nich. Nie wiem dlaczego, pewnie to odkryję w ciągu jeszcze dnia dzisiaj, ale bardzo mnie porusza to, że Jezus wziął z sobą tych uczniów osobno, że chciał im jakoś tak specjalnie pokazać coś szczególnego, tylko im. Jezus chce dalej wchodzić w relacje z każdym ze swoich uczniów i robić to bardzo, bardzo konkretnie, bardzo indywidualnie. Jezus nie Przemawia do nas jako do ciemnej, wielkiej masy, w której nie zna, ale do każdego z nas osobiście. Jezus zaprowadza też mnie i ciebie osobno na górę wysoką. Góra, no to jest taki symbol jakiegoś zwycięstwa, przynajmniej ten czubek góry. Kiedy na górę już się wejdzie, to człowiek naprawdę się cieszy ze wszystkiego, ale zanim na nią wejdzie, no to się nieźle napoci. Zresztą może masz takie doświadczenie, że kiedy wychodziłeś, wychodziłaś w góry, to zanim człowiek wejdzie na szczyt, to narzuca się mięsem, narzuca się zwątpieniem, złością, po co się wybrał w te góry i po co tam włazi. Ale to, co jest na górze, wszystko mu potem rekompensuje. Wchodzenie na górę wysoką z Jezusem to jest przeżywanie różnych doświadczeń codzienności, które są trudne, które mają mnie doprowadzić do tego, żeby odkryć, że Jezus nie jest kimś zwykłym, bo przemienienie Jezusa, ta manifestacja Jego bóstwa pokazuje uczniom jasno, że Jezus nie jest jednym z nich, nie jest tylko jak człowiek, że w Jezusie jest coś więcej. I dopiero są w stanie to zobaczyć, kiedy idą osobno na górę. Myślę, że nasze chodzenie za Jezusem, z Jezusem też polega trochę na tym, żeby pozwalać Mu pokazywać swoją boską moc w mojej codzienności. Taką górą, na którą wchodzę, może być praca, w której jestem, może być jakieś trudne doświadczenie, jakaś rana, jakaś trudna relacja, cokolwiek. To wszystko, co wymaga ode mnie jakiegoś wysiłku, jakiegoś trudu, może być dla mnie taką górą. I Pan Bóg w tym po pierwsze jest ze mną, bo Jezus razem ze mną na tę górę włazi i chce mi pokazać w tym wszystkim, że naprawdę jest Bogiem. To jest bardzo ważne, żeby pamiętać w codzienności, że Jezus nie jest tylko takim przyjacielem jako człowiek, że Jezus też jest Bogiem, to znaczy, że ma moc pokonać to wszystko, co dzisiaj w jakiś sposób mnie niszczy, w jakiś sposób mi robi krzywdę, w jakiś sposób mnie w życiu rozwala. On jest Bogiem, to znaczy, że nad tym panuje. I ja to słowo też jeszcze czytam w drugim takim kontekście, że chodzenie za Jezusem tak naprawdę ma przemieniać mnie. Kiedy ja wchodzę na tę górę wysoką, kiedy ja idę z Jezusem, to nie sposób, żeby to na mnie jakoś nie działało. Musi wręcz na mnie oddziaływać to, co Jezus robi. Powinno mnie przemieniać. Jeśli mnie nie przemienia Ewangelia, jeśli chodzenie z Jezusem nic we mnie nie robi, no to jest pytanie, czy ja rzeczywiście jestem człowiekiem wierzącym. Ale jeśli ktoś naprawdę idzie za Jezusem, to wiele rzeczy zaczyna się w nim powoli, powoli zmieniać, czyli dokonuje się nawrócenie. Ta grecka metanoja, zmiana myślenia, przemiana z tego takiego myślenia wąskiego w myślenie szersze, w myślenie, w którym Widzę więcej, Pana Boga widzę więcej i bardziej z Nim współpracuję. I warto sobie zadać dzisiaj pytanie, rozważając to słowo, w jakiej przestrzeni mojego życia, mojego serca potrzebna jest mi przemiana. Na jaką górę wchodzę? Jaki szczyt zdobywam? W jakiej wędrówce potrzebuję dzisiaj, żeby Jezus objawił mi swoją moc? To są ważne pytania. Pytania, które warto zadać sobie, warto zadać Jezusowi na modlitwie. Niech to spotkanie na modlitwie też będzie dla Ciebie takim doświadczeniem, że Bóg też będzie mówił do Ciebie: Ty jesteś moja umiłowana, jesteś moim umiłowanym synem, jestem przy Tobie. Pan Bóg w Twojej wędrówce jest. Nigdy Cię nie opuści. Jest kimś, kto stoi przy Tobie. I takiej pewności, takiego doświadczenia życzę Ci dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza krótkiego i życzę Ci dobrego dnia. Z Panem Bogiem. Szczęść Boże.